Watykan, trzynastego maja tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku. Plac Świętego Piotra wypełniony tysiącami wiernych. Papież Jan Paweł drugi, uśmiechnięty, błogosławi tłum z białego papamobile. Wśród wiwatujących ludzi stoi młody mężczyzna, który wyciąga broń i oddaje strzały. Dwa pociski trafiają papieża, jeden w brzuch, drugi w rękę. Jan Paweł drugi osuwa się w ramiona swojego sekretarza, a tłum wpada w panikę. W ciągu kilku sekund historia świata zmienia się na zawsze. Sprawcą okazuje się dwudziestotrzyletni Mehmet Ali Ağca, Turek znany służbom za działalność terrorystyczną. Miał powiązania z organizacją Szare Wilki, ultranacjonalistycznym ruchem w Turcji. Wkrótce po zamachu zostaje zatrzymany i przyznaje do winy. Od pierwszych chwil pojawiają się wątpliwości. Czy naprawdę działał sam? A jeśli nie, kto stał za próbą zabicia papieża? Oficjalnie samotny zamachowiec chcący sławy i rozgłosu. Ale szybko pojawiły się teorie o bułgarskim śladzie. Według tej wersji za zamachem stały służby Bułgarii działające na zlecenie Związku Radzieckiego. Papież z Polski, inspirujący ruch Solidarność, był zagrożeniem dla systemu komunistycznego. Ağca miał być tylko wykonawcą planu, prawdziwi organizatorzy ukryci w cieniu. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku włoski wymiar sprawiedliwości rozpoczął śledztwo. Oskarżono Bułgarów i Turków o udział w spisku, ale proces zakończył się uniewinnieniem. Dowody były słabe, zeznania Ağcy sprzeczne. Mimo to wielu badaczy uważa, że poszlaki wskazywały na wpływy K G B. Inna teoria sugeruje, że zamach miał swoje korzenie w islamskim ekstremizmie. Ağca był członkiem Szarych Wilków walczących z komunizmem, ale także antyzachodnich. Według tej wersji papież był symbolem zachodniej cywilizacji i chrześcijaństwa, naturalnym celem fanatyka przekonanego, że działa w imię świętej wojny. Niektórzy twierdzą, że zamach miał drugie dno, polityczne i religijne. W latach osiemdziesiątych w Watykanie narastały napięcia wokół skandali finansowych, w które zamieszane było Banco Ambrosiano i tajne struktury jak Loża Masońska P dwa. Bank Watykański, którego prezesem był arcybiskup Paul Marcinkus, miał powiązania z włoskim światem mafijnym. Niektórzy badacze uważają, że Jan Paweł drugi mógł planować ujawnienie części nadużyć. Zamach miał być ostrzeżeniem, pokazaniem, że nawet głowa Kościoła nie jest całkowicie nietykalna. Jeszcze inna, bardziej mistyczna interpretacja łączy zamach z objawieniami fatimskimi. trzynastego maja to dokładnie dzień pierwszego objawienia Matki Bożej w Fatimie w tysiąc dziewięćset siedemnastym roku.
Siostra Łucja mówiła o trzech tajemnicach fatimskich, z których trzecia dotyczyła cierpienia papieża. Jan Paweł drugi był przekonany, że to o nim mówiła przepowiednia. Po wyjściu ze szpitala udał się do Fatimy, by podziękować za ocalenie życia i złożył w darze kulę, która go trafiła. Wmurowano ją później w koronę figury Matki Bożej jako symbol wdzięczności i opieki. Ağca zmieniał swoje wersje wydarzeń wielokrotnie. Raz mówił, że działał sam, innym razem, że za nim stali Bułgarzy, K G B, a nawet Watykan. W jednym z wywiadów twierdził, że był wysłannikiem Boga. W innym, że jego celem było zniszczenie fałszywego proroka. Jego wypowiedzi stały się sprzeczne i trudne do zweryfikowania. Pojawiały się też teorie, że Ağca był sterowany lub częścią większej gry wywiadów. W tamtym okresie Watykan był centrum religijnym i politycznym. Jan Paweł drugi, wspierając ruchy antykomunistyczne, realnie wpływał na bieg historii. Dla niektórych było to zbyt dużo do zaakceptowania. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku papież odwiedził niedoszłego zabójcę w więzieniu. Spotkanie trwało dwadzieścia minut. Jan Paweł drugi przebaczył Ağcy i rozmawiał z nim spokojnie, twarzą w twarz. Nikt nie wie, o czym dokładnie rozmawiali, bo obaj zachowali to w tajemnicy. Wielu komentatorów uważa, że papież wtedy usłyszał prawdę, ale zdecydował się nigdy jej nie ujawniać. Po latach, gdy Ağca wyszedł na wolność, powtarzał coraz bardziej dziwne wersje. Twierdził, że jest nowym Mesjaszem, pisał listy do papieża Franciszka, a nawet próbował odwiedzić grób Jana Pawła drugiego. Oficjalnie zamach pozostaje zamknięty. Mehmet Ali Ağca był jedynym sprawcą, ale wiele pytań pozostaje bez odpowiedzi, między innymi pieczątki w jego paszporcie, fałszywe dokumenty i pomoc w przedostaniu się do Rzymu. Prawdziwe kulisy mogą tkwić w archiwach K G B i watykańskich sejfach. Zamach na Jana Pawła drugiego wciąż budzi emocje. Jedni widzą próbę uciszenia człowieka, który zmienił historię. Inni akt szaleńca lub znak walki dobra ze złem. Papież przeżył, powtarzając do końca, że ocaliła go ręka Matki Bożej, która prowadziła kulę.